Cześć Adaś. Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj chcemy Wam przedstawić rewelacyjny produkt, który zmieni sposób, w jaki będziecie gotować i serwować swoje potrawy. Oleje i oliwy w aerozolu typu BOV to innowacyjny produkt, który przyniesie wiele korzyści zarówno w zakresie smaku, jak i efektywności Waszej gastronomii. Precyzyjna aplikacja tego produktu, czyli oleje i oliwy są aplikowane równomiernie, co pozwala na osiągnięcie doskonałego smaku, tekstury potrawy. Oczywiście oszczędność i wydajność tego produktu. Produkt zapewnia redukcję zużycia oleju i oliwy, co pozwala na niższe koszty. Świeżość i długotrwałość. Specjalna technologia tego produktu pozwala na ograniczenie dostępu powietrza do samego produktu, czyli do oleju i oliwy, co przedłuża jego trwałość i utrzymuje jakość. Dzięki temu oleje i oliwy nie jełczeją i nie wymagają ciągu chłodniczego. Łatwość i przechowywanie oraz transport. Niewielkie rozmiary, wygodne opakowanie ułatwiają przechowywanie i transport tego oleju. Oliwy i oleje bez jego ryzyka, nie wiem, rozlania się, rozszczelnienia.
Pokażemy Wam praktyczne zastosowanie oleju i oliw w aerozolu BOV, takich jak sałatki, dania grillowane, pieczone, smażone czy smakowe akcenty.